Cześć, witajcie, z tej strony Kamil, a przed wami coś nietypowego, taka trochę specjalna recenzja. O co chodzi? Już mówię. Koleś, który mi wysłał <laughs> recenzowany ostatnio zestaw, czyli Nexo Battle Station, spóźnił się z wysyłką, więc jako przeprosiny dał mi bonus, taki mały, darmowy. Ciekawiłem się, co to będzie. Otworzyłem i tak się składa, że jestem, cóż, bardzo naprawdę zadowolony. Może nie recenzowałem jednak nic z Bionicle, ale wiecie, że tą serię bardzo lubiłem, że tak powiem. Nawet nie mówiłem o niej czasami jako o Lego, bo zasługiwała na własną historię, że tak powiem. Fabuła jest niesamowita. Ninjago zresztą idzie ścieżką tamtej, tych właśnie Bioniclów. Powiem tak, zawsze kiedy lubiłem ją, podobały mi się wówczas takie małe zestawiki, gdzie na przykład jakiś Matorani i tak dalej. Obecnie, kiedy mamy obecnie w kioskach magazyn Bionicle, choć już słabo dostępny, tylko dwa numery. To fajnie, że <laughs> dostajemy wreszcie takie, no właśnie takie małe. Ale to rzecz na inną recenzję. No i ja dostałem właśnie taki polybag. Strasznie się cieszę, mamy maskę, jedną i drugą, jakieś tam nóżki oraz masa różnego rodzaju gadżetów. Otwórzmy więc nasz polybag i zobaczmy, co nam się tutaj kryło. Od razu mówię, że same opakowanie jest to, ten polybag jest jakby nieco innej jakości niż typowe polybagi. Jest taki bardziej, nie wiem, gruby ten papier. Tutaj mamy to, co mamy. A jest to, uwaga, po pierwsze, spis bohaterów, Kopaka, Lewa, Tahu, Onua, Pokatu, Gali wraz z nazwą ich żywiołu, którymi władają, oraz porównanie maski w wersji normalnej oraz złotej. Wszyscy ci bohaterowie są znani dobrze z pierwszych serii Bionicle. Oraz coś, co mi się strasznie podoba, czyli mapa wyspy Okoto, która łudząco przypomina wyspę Matonui. Dalej mamy naklejki. Fajne, błyszczące, taki fajny, ciekawy gadżet. Od razu mówię, że kiedyś były takie podobne dotyczące Ninjago i były dołączone do magazynów. Niestety, nie wiem czemu, ale w Polsce nie dołączyli ich. To co mamy dalej, to instrukcja, która to jest bardzo ciekawa, ponieważ jest to mała książeczka. Tak jak zwykle. Tyle, że ta jest strasznie mała, <laughs> jest rozkładana. Co tu mamy? Krótką instrukcję, chociaż to jest tak prosta rzecz i nie trzeba powtarzać. Przedstawienie bohaterów oraz mały komiksek. Mały tyci tyci, bonusowy, że tak powiem. Dobrze.
Zaś tak się prezentuje zawartość klockowa, znana też czasami jako, tak że powiem, esencja tego zestawu. Elementy. Takie oto. Myślę, że znajdą zastosowanie także w różnych na przykład budowlach ze zwykłych serii. Oraz dwie maski. Osobiście muszę przyznać, że strasznie się z tego cieszę, ponieważ ja mam takie wielkie pudło części Bionicle i ta właśnie z bratem czasami buduję i robimy sobie różne walki i tak dalej. No więc fajnie, mam tutaj dwie maski. Niestety zbytnio nie wiem, do kogo należą. Mamy taką niebieską oraz taką pomarańczową. Po krótkim, że tak powiem, rekonesansie doszłem do wniosku, iż to jest maska ognistego. A nie, to nie jest maska ognistego. Nie, jest. Tak, to jest maska Tahu, tyle że jest przezroczysta w kolorze przypominającym pewne zestawy z Nexo. Niestety tutaj nie udało mi się dojść, niestety. Jeśli wiecie, koniecznie powiedzcie. Niestety te maski są trochę inaczej przyczepiane niż to zazwyczaj było. Trzeba będzie wymyślić jakiś sposób. Tak czy inaczej fajnie, że je mam. Tak oto się to prezentuje. Sprawa się wyjaśniła. To jest pająk, czaszko pająk, nie wiem, takie podobne były i to jest jakby jedna postać pełnoprawna, która to chwyciła maskę. Nie znam niestety nazwy takiej konkretnej tych pająków, ponieważ ta druga generacja Bionicle jest mi o wiele mniej znana niż pierwsza. Typowy zestaw jak na promocyjny, czyli jakiś mały dodatek oraz akcesoria, gadżety, duperelki, które fajne, niektóre nieco mniej, że tak powiem, ważne. Powiem tak, kiedyś, kiedy recenzowałem wam m.in. Jaya z Ninjago, Lawowego Wojownika, a także Smoka Żywiołu Ognia w wersji mini-mini. Mówiłem wam o tym, iż jedną z rzeczy, które wtedy, że tak powiem, przeszkodziły mi w zbieraniu magazynów, było m.in. pojawienie się magazynu Bionicle, które to trochę, tak że powiem, popsuło mi szyki, bo nie mogłem wszystkiego naraz. Później się zastanawiałem, czy przypadkiem nie kupić. Jak widziałem w sklepach, to mnie kusiło, ale jakoś nie mogłem się nakręcić na to. Ale teraz, kiedy dostałem w promocji <laughs> za darmo, że tak powiem, ten polybag, muszę przyznać, powiem wam tak. Iskra poleciała. Już niedługo będzie płomień. Trzymajcie się. Cześć. I nie. I bodajże nie chodzi mi tu o płomień Tahu. No to cześć.